God lille detalje af Polak. Havde faktisk fortjent en bedre skæbne.
Witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. Początkowo dzisiejsze spotkanie miało mieć zupełnie inny temat, ale kiedy przeglądałem ostatnie sportowe doniesienia prasowe w kraju i za granicą, to uderzył mnie pewien fakt, że dominowały w nich informacje, które mocno uderzają w pozytywny wizerunek polskiej piłki ręcznej. I co gorsza, dzieje się to za sprawą trzech najbogatszych klubów Polski, Kielc, Płocka i Puław. Mam na myśli wydarzenia z meczu w Kielcach z Płockiem. Bardzo mocno spóźniony protest Płocka w tej sprawie. A poza tym, że jest to odgrzewanie kotleta, tak naprawdę niczego to nie załatwia. Oraz publiczne wyrażanie braku zaufania czy utraty zaufania do sędziów w Superlidze, czy też bardzo negatywny wydźwięk zerwania kontraktu z trenerem zagranicznym w Superlidze w trosce o jego zdrowie. Zamiast tej żenującej telenoweli z oświadczeniami, Puławy mogły załatwić tę sprawę w 5 minut. Wystarczyło po przegranym meczu Pucharu Polski Puław z Lubinem, bo wydaje mi się, że to był ten punkt zwrotny, powiedzieć trenerowi, że formuła współpracy z nim się już wyczerpała. Puławy zwalniają go z obowiązku świadczenia usług trenerskich, proponują mu wypłatę odszkodowania, nie wiem, w wysokości 5-6 miesięcznych wypłat i dają mu możliwość podjęcia pracy w innym miejscu. I byłoby po sprawie. A tak chytry dwa razy traci. O ile kibice zaangażowani w piłkę ręczną są na takie sytuacje przygotowani, o tyle sponsorzy czy zwykli ludzie interesujący się piłką ręczną odbierają to w zupełnie innych kategoriach. Niestety w kategoriach antyreklamy. Dopóki liga była amatorska i każdy klub działał wyłącznie na własny rachunek, to była to prywatna sprawa klubu, jak on sobie tę swoją rzepkę skrobał. Odkąd jednak kluby stały się udziałowcami spółki Superliga, Ich statut trochę się zmienił i wygląda na to, że niektórzy o tym zapomnieli, że oprócz praw mają także obowiązki. Bo wszystkie kluby, które są udziałowcami Superligi, są de facto współwłaścicielami tej spółki. A właściciel, czy w tym przypadku grupa współwłaścicieli, ma obowiązek dbać o jej wizerunek tak samo jak o swoje własne dobre imię. Po to, żeby móc przyciągać kolejnych sponsorów do Superligi i poszerzać grono klientów Superligi, czyli zwiększać liczbę kibiców obserwujących te rozgrywki. Polska Liga Zawodowa Piłki Ręcznej to już jest biznes, a głównym i najcenniejszym atutem w biznesie jest dobre imię, wizerunek i renoma. Takie negatywnie odbierane zachowania kojarzone z piłką ręczną, które ostatnio zdominowały media nie tylko w Polsce, z pewnością nie służą budowaniu dobrego wizerunku Superligi. A czy Superliga, czy kluby z Kielc, Płocka czy Puław mają potężnych sponsorów i nie mam co do tego żadnych wątpliwości, że w swoich umowach sponsoringowych z pewnością mają zapisy obligujące ich do dbania o dobre imię i wizerunek tego, kto łoży pieniądze na ich funkcjonowanie. A to, co się ostatnio wydarzyło w Superlidze, jest bardzo niebezpieczne z biznesowego punktu widzenia, bo to nic innego jak czarny PR stosowany wobec własnych sponsorów. Niektórzy udziałowcy Superligi przedstawiają samych siebie w złym świetle i robią wszystko, żeby w tym złym świetle pozostawać, eksponując przy tym loga swych sponsorów. A muszę powiedzieć, że skutki takiego działania czasami bywają bardzo, ale to bardzo negatywne. Niedawno wyjaśniałem, dlaczego piłka ręczna to chuligański sport dla dżentelmenów. I tak jak po nawet najcięższym faulu przyjętym standardem jest, że zawodnicy przepraszają się, podają sobie rękę, puszczają ten faul w zapomnienie i nie myślą o żadnym rewanżyzmie, to takich samych standardów musimy wymagać również od trenerów, także hiszpańskich trenerów Dujszebajewa i Sabate. Mnie nie interesują ich wzajemne relacje i to, co prywatnie do siebie czują na naszej polskiej ziemi. Mnie interesuje to, aby po takim negatywnie wpływającym na wizerunek Superligi zdarzeniu opinia publiczna mogła także zobaczyć jakiś pozytywny obraz, taki, którym ci dwaj panowie przykryją to, co było negatywne i ostatecznie zamkną ten temat i on całkowicie zniknie z mediów.
Myślę, że podanie sobie ręki i złożenie życzeń wielkanocnych to z pewnością byłby taki pozytywny obraz. Sytuacje naganne zawsze będą zdarzały się w piłce ręcznej i są one de facto potrzebne, bo nakręcają emocje, podnoszą adrenalinę, zainteresowanie mediów wzbudzają, ale nie wolno dopuszczać do grillowania tych nagannych incydentów w mediach lub co gorsza do ich eskalacji, bo ktoś z tego poważnego biznesu, kto decyduje o pieniądzach, kto się przygląda temu wszystkiemu z boku, może w pewnym momencie stracić cierpliwość i przykręcić kurek z mamoną. Każda poważna firma tworzy biznes, w którym chodzi o coś więcej niż tylko o maksymalizację zysku. Chodzi także o biznes oparty na pewnych wartościach niematerialnych, takich jak choćby wzajemny szacunek, zaufanie czy preferowanie postaw etycznych. Wydaje mi się, że niektórzy udziałowcy Superligi nie przywiązują wystarczająco dużej wagi do tego, że sponsor, który stwierdzi, że działania tych, których finansuje, nie wpisują się w system wartości jego firmy i wpływają negatywnie na jego wizerunek, może bardzo szybko skorzystać z prawa do wypowiedzenia umowy. Wszystkim wydaje się, że to się nie wydarzy, a to jest bardzo możliwe w dzisiejszych czasach. Trenerzy mogą o tym nie wiedzieć. Prezesi najbogatszych klubów powinni to wiedzieć, a z całą pewnością wiedzą to sponsorzy, że markę buduje się nie wokół produktu, lecz reputacji i systemu wartości stosowanego w praktyce. Konieczność dbania o pozytywny wizerunek Superligi jest obowiązkiem nie tylko osób zasiadających w zarządzie tej spółki, ale taki obowiązek spoczywa przede wszystkim na udziałowcach spółki, czyli wszystkich klubach Superligi z Kielcami, Płockiem i Puławami włącznie. Emocje nie są i nie mogą być żadnym usprawiedliwieniem dla niszczenia wizerunku Superligi czy wizerunku własnego klubu. Może Hiszpanie tego nie wiedzą, ale my tu na polskiej ziemi, jak idą święta wielkanocne, to zakopujemy wszystkie topory wojenne i składamy sobie życzenia, które mają moc resetowania wszelkich sporów i urazów. Dlatego kończąc, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam z odrobiną patosu smacznego jajeczka i oby w tę Wielkanoc poniosły Was latawce radości ponad codzienność zwyczajnych dni. Do zobaczenia wkrótce na kanale Time Out. Zdrowych i wesołych świąt.